Dzień, w którym zdałam sobie sprawę, że rodzice regularnie włamują się do mojego mieszkania, nie był tym dniem, gdy wszystko się rozpadło. To był dzień, gdy zrozumiałam, jak daleko są gotowi się posunąć. Wracałam do domu i znajdowałam zapalone światła, których nie włączałam. Jedzenie, którego nie gotowałam. Koce ułożone przez ciała, które nie były moje. Każdy kąt szeptał, że wcale nie mieszkam sama. Ludzie myślą, że rodzina przekracza granice z miłości. Ale co, jeśli przekraczanie granic staje się jedynym sposobem, w jaki potrafią cię zatrzymać? Bo kiedy w końcu zniknęłam, wtedy zaczęła się prawdziwa historia. Nie zawsze byłam taka ostrożna. Był czas, gdy wierzyłam, że granice są proste. Rysujesz linię, ludzie ją szanują. Ale w mojej rodzinie linia była tylko czymś do przekroczenia. Może dlatego w wieku 29 lat wciąż drżałam, gdy na ekranie telefonu pojawiało się imię matki, albo gdy głos ojca nabierał tego miękkiego, pełnego poczucia winy tonu, którego używał, gdy chciał, żebym się cicho poddała. Dorastając, prywatność była fantazją, którą obserwowałam u innych dzieci. Drzwi mojego pokoju równie dobrze mogły być ze szkła. Mama, Grażyna, wchodziła kiedy chciała. Czasem nucąc, czasem w milczeniu, zawsze szukając. Podnosiła zeszyty, przeglądała strony, zadawała pytania udające troskę. Za dużo ukrywasz, mówiła, choć nigdy nie zastanowiła się, dlaczego w ogóle czułam potrzebę ukrywania. Tata, Krzysztof, nigdy nie interweniował. Wzruszał ramionami, mamrotał coś o zachowaniu spokoju, a potem pozwalał jej kontynuować. Tymczasem moja młodsza siostra, Karolina, żyła jak królowa w królestwie zbudowanym z wyjątków. Jej pokój był niedostępny. Jej bałagan nazywano kreatywnością. Jej błędy były fazami. Moje były ostrzeżeniami. Nasz dom miał dwa zestawy zasad, jedne łagodne, drugie duszące. I dorastałam, wiedząc dokładnie, który zestaw należał do mnie. Kiedy w końcu wyprowadziłam się do kawalerki z widokiem na warszawską panoramę, myślałam, że przekroczyłam niewidzialny próg dorosłości. Kupiłam własne naczynia, ułożyłam półkę z książkami tak, jak lubiłam, powiesiłam delikatne lampki, które sprawiały, że wieczory były spokojniejsze niż cokolwiek, co znałam. Oddychałam tam inaczej. Wolniej, głębiej, jakby moje płuca wreszcie zaufały otaczającemu je powietrzu. Ale ten spokój nie trwał długo. Pierwszy raz, gdy mama wpuściła się sama, zachowywała się, jakby to była niespodzianka, niosąc zakupy, o które nigdy nie pytałam. Założyła fartuch wyciągnięty z torebki. Z torebki. I zaczęła gotować, jakby czekała na to cały tydzień. Tata usadowił się na mojej kanapie, twierdząc, że chce tylko zobaczyć widok, choć jego wzrok wciąż wędrował ku mojej poczcie na blacie.
Mówiłam sobie, że to nieporozumienie, przekroczenie granic, które skoryguję, gdy wyjaśnię. Ale wyjaśnianie mojej matce nigdy wcześniej niczego nie zmieniało. Nie zmieniło i teraz. Potem przyszły mniejsze naruszenia, przesunięte pojemniki, ubrania, których nie nosiłam od miesięcy, nagle w koszu na pranie, delikatny ślad na mojej poduszce. Karolina pożyczająca mój sweter bez pytania. Ekran laptopa zostawiony z zakładkami, których nie rozpoznawałam. Każdy incydent był na tyle mały, by go usprawiedliwić, ale razem czułam się jak przypływ wznoszący się pod moimi stopami. Znałam ten wzór. Przeżyłam go wcześniej. I tak jak gdy byłam nastolatką, moja matka nazywała to miłością. Mój ojciec nazywał to ochroną, a ja miałam nazywać to normalnym. Tyle, że tym razem to nie był ich dom. To był mój. I w głębi duszy już czułam coś, do czego nie byłam jeszcze wystarczająco odważna, by się przyznać. Jeśli ich nie powstrzymam, zabiorą mi to miejsce. Jedne niezamknięte drzwi, jedna wymówka, jedno wtargnięcie naraz. Zmiana nie nastąpiła nagle. Była powolna, cicha jak przeciąg wślizgujący się przez okno, które myślałaś, że jest szczelne. Wracałam z pracy i zauważałam coś ledwo nie na miejscu. Szafka zostawiona otwarta, przyprawy przestawione, moje złożone ręczniki nagle ułożone krawędzią na zewnątrz zamiast do środka. Nieszkodliwe rzeczy, łatwe do zlekceważenia. Ale tak działała moja matka. Nie burzami, ale bryzą, która w końcu stawała się wiatrem wystarczająco silnym, by zepchnąć cię z powrotem na miejsce. Pewnego czwartkowego wieczoru wróciłam i zastałam lodówkę zreorganizowaną, tak jak robiła to w domu. Warzywa na górze, białko w środku, pokusowe jedzenie schowane za wszystkim innym. Mrożone dania, które kupowałam na pracowite tygodnie, zniknęły. Na ich miejscu stały słoiki z jej zupami, jej sosami, jej preferencjami. Wyselekcjonowane życie. Jej, nie moje. Stałam tam z zimnym powietrzem wylewającym się na zewnątrz, zdając sobie sprawę, że nic z tego sobie nie wyobrażam. Byłam zarządzana. Potem była Karolina. Traktowała moje mieszkanie jak bonusowy poziom w grze wideo, którą już posiadała. Znajdowałam jej ślady wszędzie. Rozmazany tusz przy moim lustrze. Niedopite kubki z mrożoną kawą w zlewie. Ubrania rzucone na oparcie mojego krzesła. Kiedy ją konfrontowałam, śmiała się. Wyluzuj, Alicja, zachowujesz się, jakbym była obca. Zawsze mówiła to tak, jakbym to ja była nierozsądna, jakby problemem nie było jej przekraczanie granic, ale to, że ja chciałam, by były szanowane.
Ale moment, który złamał ostatnią nić zaprzeczenia, nadszedł 2 tygodnie później. Weszłam po długim dniu, mając nadzieję na ciszę, tylko po to, by znaleźć laptop otwarty na stoliku kawowym. Na ekranie były strony notatek, których nie pisałam. Wyszukiwania, których nie robiłam. Okna, których nie otwierałam. A potem, jakby zostawić dowód, jeden z moich projektów był półkliknięty, jakby ktoś zaczął czytać, ale znudził się w połowie. Ścisnęło mi się w piersi. Zadzwoniłam do mamy. Odebrała natychmiast. Och, kochanie, nie dramatyzuj, powiedziała, gdy zapytałam, czy była u mnie. Administrator mnie wpuścił. Powiedziałam mu, że nie odpowiadasz, a ja się martwiłam. Szczerze mówiąc, powinnaś być wdzięczna, że ktoś się o ciebie troszczy. Coś we mnie zamarzło. Mamo, wyszeptałam. Skłamałaś, żeby dostać się do mojego domu. To nie kłamstwo, to troska. Za dużo pracujesz, izolujesz się, potrzebujesz wsparcia. Wsparcia? To słowo brzmiało jak zamykająca się pułapka. Po tym, jak się rozłączyłyśmy, usiadłam na podłodze, opierając się o kanapę, pozwalając, by ciężar wszystkiego opadł. Każde wspomnienie z dzieciństwa, otwarte dzienniki, monitorowane SMS-y, śledzone lokalizacje, zalało mnie jedną duszącą falą. To nie było nowe. To był ten sam wzór, ożywiony i ośmielony. Następnego ranka nie mogłam się skupić w pracy. Umówiłam się na terapię podczas przerwy obiadowej. Moja terapeutka słuchała, potem pochyliła się i powiedziała łagodnie. Alicja, to nie jest troska, to naruszenie granic. To nie są wypadki, to pogwałcenia granic. To był pierwszy raz, gdy ktoś nazwał to, czego byłam zbyt przestraszona, by wyartykułować. Twój dom nie jest bezpieczny, dodała cicho. Nie emocjonalnie, nie psychologicznie. Potrzebujesz dystansu, którego nie mogą pokonać. Wyszłam w zimne warszawskie powietrze z jedną myślą powtarzającą się jak bicie serca. Jeśli tu zostanę, nigdy nie przestaną. Kiedy prawda się ustaliła, ta, która nie puka, ale wpada prosto w pierś, wiedziałam, że zostanie oznacza poddanie się. Słowa mojej terapeutki wciąż brzmiały echem. Potrzebujesz dystansu, którego nie mogą pokonać. Nie miała na myśli rozmowy ani stanowczego tonu czy kolejnej skazanej na porażkę próby wyznaczenia granic. Miała na myśli ucieczkę. Prawdziwy, fizyczny, niemożliwy do wyśledzenia dystans. Więc zrobiłam coś, czego nigdy sobie nie wyobrażałam. Usiadłam przy małym kuchennym stole, otworzyłam laptop i wpisałam 4 słowa w wyszukiwarkę. Chronione apartamentowce Warszawa.
Przewijając ogłoszenia, zdałam sobie sprawę, jak mały był mój świat. Spędziłam lata wierząc, że prywatność to przywilej, którym cieszą się inni ludzie. Ale tej nocy, po raz pierwszy, prywatność wydawała się czymś, co mogłam wybrać. Znalazłam budynek w centrum, dostęp kartą, obsługiwane lobby, kamery na każdym korytarzu, windy wymagające autoryzacji. Miejsce, gdzie nikt nie mógł wczarować się do środka, nawet moja matka. Umówiłam się na oglądanie następnego ranka. W momencie, gdy weszłam do lobby, wiedziałam. Ciepłe oświetlenie, cichy szum wentylacji, wypolerowane podłogi odbijające światła miasta. To było miejsce zbudowane dla ludzi, którzy potrzebowali ścian tak samo jak powietrza. Agent pokazał mi narożny apartament z wysokimi oknami i zamykanym balkonem. Stałam tam, wyobrażając sobie ciszę, która należała wyłącznie do mnie. Podpisałam umowę, zanim strach zdążył mnie powstrzymać. Przeprowadzka musiała odbyć się w tajemnicy. Żadnej szansy dla matki na wzbudzenie poczucia winy. Żadnej przestrzeni dla Karoliny, by zrobiła z tego spektakl, tylko działanie. Czyste, nieodwracalne działanie. Marta i Paweł zaoferowali pomoc, gdy tylko im powiedziałam, pojawiając się po północy w bluzach z kapturami i rękawiczkach, jakbyśmy planowali skok. Przypomnij mi, dlaczego szepczemy, mruknął Paweł, gdy oklejaliśmy pudła. Bo jeśli się pojawią, wyszeptałam, nie będę mogła wyjechać. Spakowaliśmy wszystko. Ubrania, książki, naczynia kuchenne. Cicho, metodycznie. Zostawiłam wszystko, co wydawało się zbyt rozpoznawalne. Kubki, które mama kupiła dla mojego dobra. Swetry, które Karolina twierdziła, że są jej, dopóki nie poczuła się hojna. Ramki, które tata nalegał, żebym powiesiła, by miejsce czuło się jak dom. Nie chciałam niczego, do czego mogliby rościć sobie prawa. O 2:00 w nocy ciężarówka cicho zawarczała na zewnątrz. Ładowaliśmy moje życie w ciemności. Każda podróż korytarzem czuła się jak odliczanie. Kiedy ciężarówka odjechała, zamknęłam drzwi po raz ostatni i wsunęłam zapasowy klucz, którym mama kiedyś wymachiwała jak odznaką, do koperty zaadresowanej do administratora. Bez wyjaśnień, bez adresu do korespondencji. W nowym budynku nocna obsługa sprawdziła mój dowód, wręczyła mi elegancką czarną kartę i przywitała po imieniu. Ten mały gest poczułam jak cichą rewolucję. Gdy weszłam do nowego mieszkania, a drzwi zatrzasnęły się za mną, w mojej głowie uformowała się jedna ostra linia. Przeprowadziłam się bez mówienia im, nie ze złości, nie z buntu, ale dlatego, że zniknięcie było jedynym sposobem, by w końcu stać się widoczną dla samej siebie.
Przez pierwsze 3 dni w nowym mieszkaniu trzymałam telefon wyciszony i odwrócony ekranem w dół. Pozwoliłam światu skurczyć się do stałego szumu budynku, miękkiego echa moich kroków na drewnianej podłodze, nieznanego komfortu wiedzy, że każdy dźwięk w tych ścianach pochodził ode mnie i tylko ode mnie. Spałam bez gwałtownego budzenia się. Gotowałam bez zastanawiania się, kto przestawi moje składniki, gdy nie będę patrzeć. To było jak tlen, którego nie oddychałam od lat. Ale spokój w mojej rodzinie nigdy nie trwał długo. Rankiem czwartego dnia w końcu odwróciłam telefon. Ekran zaświecił jak flara ostrzegawcza. Dziesiątki nieodebranych połączeń, rozpaczliwe SMS-y, wiadomości głosowe ułożone ze znacznikami czasu oddalonymi tylko o minuty. Moja matka, mój ojciec, Karolina, nawet numery, których nie rozpoznawałam. Prawdopodobnie sąsiedzi ze starego budynku. Alicja, odpowiedz natychmiast. To nie jest zabawne. Gdzie jesteś? Przyjeżdżamy. Zadzwoń do nas natychmiast. A potem post Karoliny w mediach społecznościowych. Moja siostra zaginęła. Proszę, módlcie się, żeby wróciła do domu. Zaginęła. Ironia prawie mnie rozśmieszyła, ale im dłużej przewijałam, tym bardziej czułam, że to nie była tylko panika. To się wymykało spod kontroli. Odłożyłam telefon, próbując spowolnić oddech, gdy znów zadzwonił. On, nieznany numer. Coś mi mówiło, żeby odebrać. Czy rozmawiam z Alicją Nowak? Zapytał spokojny głos. Tak. Tu sierżant Kowalski z komendy stołecznej. Czy jest pani w tej chwili bezpieczna? Żołądek mi opadł, ale głos pozostał stabilny. Jestem. Dzwonię, ponieważ członkowie pani rodziny byli zamieszani w incydent w pani poprzednim miejscu zamieszkania. Musimy prosić panią o przyjście na komisariat w celu weryfikacji kilku szczegółów. Zamknęłam oczy, powoli wydychając. Co się stało? Próbowali wejść do pani starego mieszkania, powiedziała ostrożnie. Lokatorzy w środku uznali to za włamanie. Oczywiście, że tak. Moja rodzina nie pukała. Nigdy nie pukała. Przyjadę od razu, powiedziałam. Gdy weszłam na komisariat, jarzeniówki brzęczały nad rzędami krzeseł. Zapach nieświeżej kawy unosił się gdzieś zza recepcji. Recepcjonistka skierowała mnie do małej sali konferencyjnej, a gdy weszłam do środka, scena uderzyła mnie jak policzek. Moja matka siedziała przy stole z rozmazanym tuszem, łzy spływały jej po policzkach nierównymi strumieniami. Mój ojciec stał obok niej, ze szczęką zaciśniętą, oczy rzucały się ku drzwiom, gdy się pojawiłam. A Karolina chodziła w kącie z założonymi rękami, twarz spuchnięta od płaczu lub od bycia przyłapaną. Trudno było powiedzieć.
W momencie, gdy matka mnie zobaczyła, westchnęła, wstając tak gwałtownie, że krzesło zaskrzypiało o podłogę. Alicja, o Boże, gdzie byłaś? Myśleliśmy, że nie żyjesz. Jej głos drżał, ale pod paniką rozpoznałam coś innego. Oskarżenie. Jakby moje zniknięcie było osobistym atakiem na nią. Nie podeszłam bliżej. Wszystko ze mną w porządku, powiedziałam cicho. Nie powinniście być w moim mieszkaniu. To już nie jest twoje mieszkanie, mruknął ojciec, jakby to jakoś usprawiedliwiało. Sierżant Kowalski wszedł, spokojny i opanowany. Usiądźmy wszyscy, powiedział. Mama pociągnęła nosem dramatycznie i opadła z powrotem na krzesło, ściskając chusteczki jak rekwizyty. Pozostałam stojąca, dopóki policjant nie wskazał mi miejsca naprzeciwko nich. Pani Nowak, zaczął, musimy wyjaśnić pani miejsce pobytu i stan, ponieważ pani rodzina zgłosiła zaginięcie. Nie zaginęłam, powiedziałam. Przeprowadziłam się. Przeprowadziłaś się? Powtórzyła matka. Głos jej się załamał. Bez mówienia nam? Bez mówienia mi? Jej zraniony ton kiedyś by mnie zmiażdżył. Teraz brzmiał jak znajoma pułapka. Tak, odpowiedziałam po prostu. Karolina przewróciła oczami. Jesteś śmieszna, Alicja. Gdybyś nam powiedziała, nic z tego by się nie stało. Sierżant Kowalski odchrząknął. Wróćmy do tego, co się stało. Według lokatorów i świadków, państwa rodzina próbowała się włamać do mieszkania, które nie było ich. To kłamstwo! Warknęła matka. Myśleliśmy, że Alicja jest w środku. Próbowaliśmy ją ratować. Wspinając się na czyjś balkon? Zapytał policjant równo. Karolina poruszyła się niekomfortowo. Poślizgnęłam się. To nie było takie włamanie, włamanie. Ojciec potarł skroń. Byliśmy zdesperowani. Nasza córka zniknęła. Co mieliśmy myśleć? Powinniście szanować jej prywatność, powiedział policjant. Jest dorosła. Jej nieobecność nie jest przestępstwem. Ich cisza opadła jak ciężar na stół. Wzięłam oddech. Przeprowadziłam się, bo nie przestawialiście wchodzić do mojego domu. Głowa matki odwróciła się gwałtownie w moją stronę. Wchodziliśmy tylko, żeby ci pomóc. Skłamałaś administratorowi, przypomniałam jej. Powiedziałaś mu, że jestem niestabilna, żeby cię wpuścił. Wzdrygnęła się na słowo skłamałaś, ale szybko się otrząsnęła. Martwiłam się.
Czytałaś moje rzeczy, reorganizowałaś mój dom, dałaś Karolinie klucz. Karolina prychnęła. Och, proszę, zachowujesz się, jakbym coś ukradła. Ukradłaś moją przestrzeń, powiedziałam. Moje bezpieczne miejsce. Sierżant Kowalski złożył ręce. Pani Nowak, czy chciałaby pani formalnie udokumentować te obawy dotyczące granic? Matka westchnęła. Udokumentować? Ona jest naszą córką. A państwo są intruzami, odpowiedział spokojnie policjant. Zamierzonymi czy nie? Słowa uderzyły moją rodzinę mocniej niż cokolwiek, co powiedziałam. Ojciec pochylił się do przodu. Alicja, no weź. Popełniliśmy błędy, ale angażowanie policji... Wy zaangażowaliście policję, powiedziałam łagodnie. Nie ja. I pozwoliłam im zmierzyć się z policją. Linia z mojego paznokcia, linia, która definiowała wszystko, osiadła nad pokojem jak prawda, przed którą żadne z nich nie mogło uciec. Usta matki drżały. Nie mogę uwierzyć, że nam to robisz. Spojrzałam jej w oczy. Nie zrobiłam wam niczego. Po prostu przestałam pozwalać wam robić rzeczy mnie. Cisza. Ciężka. Konieczna. Sierżant Kowalski przesunął formularz przez stół. Biorąc pod uwagę okoliczności, zalecam pisemną umowę o granicach. To nie jest zakaz zbliżania się, ale dokumentuje oczekiwania na przyszłość. Matka patrzyła na to jak na wyrok śmierci. Utrzymałam głos stabilny. Oto moje warunki. Trzy proste linie. Nie przyjdziecie do mojego nowego domu. Spotykamy się tylko w miejscach publicznych. Nie macie dostępu do moich osobistych rzeczy, kont ani poczty. Nigdy. Ojciec zmarszczył brwi. To ekstremalne. Nie, powiedziałam cicho. To dorosłość. Przez moment nikt się nie poruszył. Potem powoli, z niechęcią ludzi zdających sobie sprawę, że świat już się dla nich nie ugina, moi rodzice podpisali. Karolina podpisała jako ostatnia, z zaciśniętymi brwiami, ze szczęką zaciśniętą. W jej wyrazie w końcu świtało zrozumienie. Gdy papier wrócił do mnie, podpisy lekko błyszczące w górnym świetle, coś w mojej piersi się rozplątało. Coś, co było skręcone przez lata. Matka wyszeptała: tęsknię za czasami, gdy nas potrzebowałaś. Zebrałam papiery spokojnie. Nadal możecie być w moim życiu. Po prostu nie możecie być w moim domu.
Sierżant Kowalski kiwnął z aprobatą. A gdy wyszłam z komisariatu, zimne warszawskie powietrze owinęło mnie jak czysta karta. Poczułam coś, czego nie czułam od bardzo, bardzo dawna. Wolność, wywalczoną, wybraną, niezaprzeczalną. Dni po wizycie na komisariacie były niezwykle ciche, jakby świat w końcu przestał naciskać na moją skórę. W moim nowym mieszkaniu poranki były powolne i łagodne. Otwierałam żaluzje i pozwalałam warszawskiemu słońcu rozlać się po drewnianych podłogach. Przypomnienie, że ta przestrzeń, ten spokój należał całkowicie do mnie. Żadnych nieoczekiwanych kroków, żadnych przestawionych przypraw, żadnego utrzymującego się strachu, że ktoś przekroczył granicę, gdy mnie nie było. Moja rodzina trzymała dystans, dokładnie tak, jak się zgodzili. Spotykaliśmy się tylko w neutralnych miejscach. Cicha kawiarnia przy Nowym Świecie, gdzie stoliki były małe, a granice niemożliwe do pominięcia. Moja matka przychodziła teraz ostrożnie, jakby wchodziła do pokoju, gdzie zasady się zmieniły, a ona nie była pewna, które z nich ją dotyczą. Ojciec słuchał więcej niż mówił, a Karolina, co zaskakujące, złagodniała. Zażenowanie konfrontacją z policją dojrzało ją w sposób, w jaki wykłady nigdy nie mogły. Żadne z nas nie udawało, że wszystko jest idealne, ale po raz pierwszy traktowali moją przestrzeń, emocjonalną i fizyczną, jako coś realnego, coś ważnego. A gdy mijały tygodnie, czułam, jak rozwijam się w życie, które odkładałam przez lata. Oddychałam głębiej, spałam w pełni. Istniałam bez przygotowywania się na uderzenie. Czasem uzdrowienie nie jest głośne. Czasem to po prostu dźwięk zamkniętych drzwi, które pozostają zamknięte. Patrząc wstecz, odejście nie było karą, którą zawsze zakładali. To był pierwszy raz, gdy wybrałam siebie bez przeprosin. Moja rodzina wciąż istnieje w moim życiu, tylko w odległości, która w końcu pozwala mi oddychać. A jeśli kiedykolwiek musiałeś walczyć o własną przestrzeń, o prawo do czucia się bezpiecznie w miejscu, które nazywasz domem, nie jesteś sam. Podziel się swoją historią w komentarzach i zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich opowieści.